Proszę Państwa, słyszeliśmy z wypowiedzi profesora Michała Zembali, że w sytuacji, kiedy mamy zniszczone serce, jedynym ratunkiem jest transplantacja i Bogu dzięki ludziom, że transplantacja w Polsce stała się dostępna i nie muszą pacjenci migrować i szukać ratunku za granicą. Teraz, kiedy zniszczone mamy płuca, co możemy zrobić? Krótko zapraszam ważną wypowiedź wspaniałego pulmonologa zabrzańskiego, mojego współpracownika, doktora e, Mirka Nęckiego. Bardzo proszę.
Dziękuję serdecznie panu profesorowi, dziękuję gospodarzom za zaproszenie. Pan prezydent powiedział, żeby stawiać na jakość, podejmować nowe wyzwania. Ja właśnie reprezentuję taki ośrodek, który świetnie wpisuje się w tę prośbę. Proszę państwa, ja wspólnie z moim kolegą postanowiliśmy połączyć nasze dwa wykłady, więc ja będę opowiadał, przeprowadzę państwa przez prezentację przygotowaną przez naszego kardiochirurga doktora Macieja Urlika. Proszę państwa, na wstępie pozwolę sobie przedstawić takie tło, sytuację międzynarodową na świecie, abyśmy mogli później porównać sytuację w Zabrzu. Proszę państwa, sy- Proszę państwa, sytuacja na świecie, sytuacja pandemiczna spowodowała, że liczba zgłaszanych dawców, a tym samym potencjalnych narządów i możliwości przeszczepiania drastycznie spadła na całym świecie. Proszę zwrócić tutaj uwagę na... Yy, przepraszam, yy, nie potrafię włączyć. W każdym razie proszę zwrócić uwagę na liczbę czterdzieści siedem procent. Yy, Połowa ośrodków transplantacyjnych zawiesiła swoją aktywność, natomiast pozostała część ośrodków ograniczyła swoją działalność do pacjentów o tak zwanej najwyższej pilności. I proszę zwrócić uwagę, jaka niewielka liczba ośrodków na całym świecie podjęła wyzwanie przeprowadzania transplantacji płuc u chorych, którzy zachorowali na COVID dziewiętnaście. Pierwsze doniesienia o transplantacji, transplantacjach, dwóch transplantacjach pochodziły z Chin, ale te doniesienia budziły dużo kontrowersji w środowisku medycznym. Wynikało to z zastrzeżeń dotyczących wątpliwie etycznego pobierania narządów w Chińskiej Republice Ludowej. Zastrzeżenia też budziły kwalifikacje tych dwóch osób, ich wiek, choroby współistniejące. I na koniec obserwacja tych pacjentów zaledwie trwała kilka dni. Podejrzewamy, że bardzo szybko po kilku dniach ci pacjenci umarli. Kolejne doniesienia z innego wielkiego kraju, Indie. Proszę zwrócić uwagę, wykonano tam zaledwie dwie transplantacje. Ta liczba dwa będzie się pojawiać. Kolejny kraj bliższy nam już Belgia, też kolejne dwie transplantacje. I proszę zwrócić uwagę, że dopiero w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, przez wcześniejszy okres, dwudziesty rok, Belgowie przyglądali się na rozwój sytuacji w transplantologii płuc. Stany Zjednoczone, lider w medycynie. Proszę zwrócić uwagę, wywiad jednego z czołowych transplantologów Stanów Zjednoczonych z siedemnastego czerwca dwudziestego pierwszego roku dotyczy danych z połowy maja bieżącego roku. Dwadzieścia, dwadzieścia kilka, wiemy już teraz, transplantacji w Stanach Zjednoczonych. I chciałbym zwrócić uwagę na dwie informacje. Jedna to, jak długo pacjenci czekali, potencjalni kandydaci wpisani na listę, czekali na wykonanie transplantacji płuc. Były to trzy miesiące i więcej, a pacjenci niektórzy na ECMO czekali około pięciu miesięcy. I druga informacja ważna, na którą chciałbym zwrócić uwagę, będzie to mi później potrzebne, to wiek tych pacjentów czterdzieści jeden do pięćdziesiąt jeden lat, czyli w miarę młodzi ludzie. Proszę Państwa, pan dyrektor wspomniał wcześniej, że uczyli się koledzy w szpitalu tymczasowym postępowania, leczenia z tymi pacjentami chorymi na COVID dziewiętnaście. My też na początku uczyliśmy się. Wiele decyzji podejmowaliśmy w oparciu o nasze własne doświadczenia. Nie było literatury, nie było żadnych konsensusów. Pierwsze takie zalecenia, wskazówki wydali transplantolodzy kanadyjscy, które też ulegały z czasem modyfikacji. Proszę zwrócić uwagę, punkt pierwszy, pacjenci do sześćdziesiątego piątego roku życia. Chwilę później już ta granica została znacznie obniżona. Pokażę Państwu. Kolejna ważna informacja. Pacjent, kandydat do transplantacji płuc to chory z uszkodzonymi tylko płucami. Pozostałe narządy muszą być wydolne. Kolejny ważny punkt, na który chciałbym Państwu zwrócić uwagę.
Ciężka choroba. Rzeczą naturalną jest, że rodzina, że lekarz chce szybko działać, szybko pomóc, szybko wyleczyć. Natomiast obserwując przebieg choroby, zauważono, że u części pacjentów funkcja płuc wraca. Trudno nazwać, trudno powiedzieć, że do stanu wyjściowego, ale ulega regeneracji. Ten proces ulega cofnięciu. Dlatego też zaczęto mówić o tym, aby obowiązkowo u każdego kandydata do transplantacji płuc odczekać od czterech do sześciu tygodni, bo może okazać się, że te płuca, nazwijmy to, wyzdrowieją. A wiemy, że własne płuca, nawet upośledzone, są lepsze niż przeszczepione płuca, ponieważ, jak to kiedyś powiedział jeden z moich kolegów, przeszczep to zamiana jednej choroby na drugą chorobę. Proszę Państwa, kolejne wytyczne są typowo transplantologicznymi wytycznymi. Pacjent musi wyrazić zgodę przez ten długi okres pobytu na ojomach, na intensywnych terapiach musi być w miarę możliwości rehabilitowany, ażeby kondycyjnie w jak najlepszym stanie przystępować do transplantacji. No i oczywiście warunkiem sine qua non jest ujemny wynik, dwukrotny ujemny wynik w kierunku obecności wirusa SARS CoV dwa. I tyle na świecie. Proszę Państwa, porów-, chciałbym porównać dane z naszego ośrodka, obejmujące również wakacje lipiec dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Przez ten rok do ośrodka zabrzańskiego zgłoszono sto dziewiętnaście ankiet chorych post COVID dziewiętnaście. osiemdziesiąt pięć procent pacjentów było leczonych przy użyciu aparatury ECMO. Jakie przyjęliśmy warunki czy kryteria kwalifikacji? Dwa ujemne testy w kierunku SARS CoV dwa. Proszę zwrócić uwagę, obniżenie tego wieku do pięćdziesięciu pięciu lat to jest maksymalna granica. Dlaczego? Ponieważ pacjenta leczonego ECMO musimy traktować inaczej. Troszkę inaczej. To jest pacjent wyjściowo w trudniejszej sytuacji, który gorzej rokuje, do którego musimy podejść z wielką atencją. Wspomniane wcześniej brak niewydolności innych narządów.
Minimalne ryzyko uszkodzenia ośrodkowego układu nerwowego. Stanęliśmy przed nowym problemem. Na ogół pacjent, który przyjeżdża do nas do kwalifikacji, jest to pacjent, z którym mamy kontakt, możemy go neurologicznie zbadać. Natomiast gro tych pacjentów było sedowanych na respiratorach, na ECMO. Nie byliśmy w stanie przeprowadzić typowej oceny neurologicznej, a warunkiem takiej kwalifikacji do transplantacji jest pewność, że pacjent po transplantacji w budzeniu będzie funkcjonował, że jego centralny system nerwowy i obwodowy też podejmie swoją funkcję. Wspomniany wcześniej okres oczekiwania czy wyczekiwania na rozwój zmian w płucach i brak innych przeciwwskazań do L T X. To jest tylko jedno zdanie. Natomiast biorąc jakąkolwiek książkę do transplantologii, to jest od dwóch do trzech stron, punkt po punkcie przeciwwskazania do transplantacji. Proszę Państwa, wynik naszych kwalifikacji. Prawie dwadzieścia dwa procent pacjentów zostało zdyskwalifikowanych już na wstępie. Kwalifikacje odbywały się online lub też za pośrednictwem przesyłanych mailowo dokumentów tych chorych. Początkowo my jeździliśmy do ośrodków, które były blisko zlokalizowane, czy to na Śląsku, czy w Małopolsce, ale później to było już technicznie niemożliwe, więc kwalifikacja zdalna. Spośród pozostałych pacjentów, których objęliśmy kwalifikacją, siedemdziesiąt pięć procent zmarło, albo nie doczekało kwalifikacji, albo nie doczekało w ogóle propozycji transplantacji płuc. I ośrodek zabrzański wykonał transplantację u dziewięciu chorych. To jest pierwszy pacjent, zresztą bardzo medialny. Pierwsze przeszczepienie płuc, trzydziesty pierwszego lipiec dwa tysiące dwudziestego. Pan profesor Michał Zembala powiedział, wspomniał, że kilka operacji w Zabrzu miało miejsce. Pierwszych operacji w Polsce. My też wykonywaliśmy pierwsze operacje. To jest właśnie taki przykład, z czego Zabrze może być bardzo dumne. Pracownik jednego ze śląskich szpitali, hospitalizowany w śląskim, w szpitalu uniwersyteckim w Krakowie. Przetransportowany pod koniec lipca do Zabrza, trzydziesty pierwszy lipiec, przeszczepienie płuc. Ja dzisiaj rano rozmawiałem z tym pacjentem, szczęśliwy, zadowolony, uśmiechnięty. Obecnie przepływa na kontroli w szpitalu. Łącznie z tych dziewięciu chorych, których operowaliśmy, czterech opuściło szpital i wyszło do domu. Pięciu pacjentów niestety zmarło, trzech na bloku operacyjnym i pozostałych dwóch w nieco późniejszym okresie. Proszę Państwa, tutaj umieściłem zdjęcia trzech, bo nie otrzymałem zgody. No, nie udało mi się dotrzeć wczoraj do czwartego pacjenta, więc na pierwszym zdjęciu część naszego zespołu z pacjentem numer jeden, pan Grzegorz. Drugie zdjęcie to strażak, pan Tomasz i trzecie zdjęcie pani Izabela. Z nią też dzisiaj rano rozmawiałem, jest na kontroli w szpitalu. Proszę Państwa, obaw mieliśmy bardzo dużo i nadal je mamy, bo nie wiemy, co nas czeka podczas operacji, nie wiemy, jaka będzie funkcja tych przeszczepionych płuc. My nawet nie wiemy, jaka będzie przeżywalność u każdego z tych chorych, a wiemy, że jednostki chorobowe, które są podstawą do kwalifikacji, różnią się efektywnością naszego leczenia. Średnie przeżycie, ogólnie średnie przeżycie to sześć i pół roku, natomiast między poszczególnymi jednostkami chorobowymi jest rozrzut rzędu kilku lat. Proszę Państwa, na początku mieliście Państwo takie zdjęcie prawidłowych płuc, czyli narząd taki ładny, różowo-biały, miękki, elastyczny, gąbczasty. Proszę zwrócić uwagę tutaj w dolnym prawym rogu. To są płuca pierwszego pacjenta, małe, zwłókniałe, zwątrobiałe. To jest narząd, którym nie da się oddychać. Tak wyglądają płuca uszkodzone przez wirus COVID dziewiętnaście. Dobiegam do końca. Proszę Państwa, takie konkluzje. Pan profesor Michał Zembala powiedział o bohaterach. Ja tych bohaterów widziałem nie tylko na ulicy Marii Skłodowskiej dziewięć, ale też codziennie przez cały rok odbierałem od nich telefony. To byli bohaterowie z waszych szpitali, z klinik, ze szpitali rejonowych czy ze szpitali tymczasowych. Z pełną odpowiedzialnością powie, powiem, że setki pacjentów, jak nie tysiące, żyją tylko dlatego, że napotkali na swojej drodze zdeterminowanych lekarzy, pielęgniarki, ratowników, nie jestem wszystkich, przepraszam, w stanie wymienić, ale to dzięki ich cichej wojnie, o której mało kto wie, oni żyją. I jeszcze jedna informacja. Rolą transplantologa jest ocenić ryzyko niepowodzenia zabiegu transplantacji późniejszego okresu operacyjnego i ocenić też szanse na powodzenie tego zabiegu. Jak Państwo widzieliście, my niestety musimy odmówić niektórym pacjentom transplantacji, a w niektórych przypadkach, i to bardzo często, prosić o cierpliwość, obserwację i monitorowanie rozwoju naturalnego choroby. I to nie wynika z naszej złej woli, ale tylko z tego, że mamy takie doświadczenie.
Transplantologia, hmm, jadąc tutaj myślałem, że goni Europę, ale potem sobie pomyślałem, że ośrodek zabrzański to jest w czołówce tej Europy transplantologicznej, a zawdzięczamy to tylko temu, że transplantologią zajmują się pasjonaci. I ich nadrzędnym celem, i to nie jest frazes, jest dobro pacjenta i walka o niego. I z pełną stanowczością e, gwarantuję za moich kolegów, że nad każdym pacjentem czy nad każdą kwalifikacją pochyla się zespół kilku, no bo nas jest tylko kilku, mówię o zespole płucnym, czy też kilkunastu, mówiąc o kolegach kardiochirurgach, którzy analizują wszystkie za i przeciw i wybierają najlepsze rozwiązanie. Dziękuję bardzo.